Fabian, ja bym straciła zbroję! Jaki skamer! Ale to jest smutne, oszukałeś nas. A my cię lubimy. No debil!
Skinner! Zginąłeś! Nie, no ja... Czemu nie mogę być tamtą stroną?
O, ja będę tutaj.
Szpaga zrobiłeś.
O, siema widzowie. O, wygrałem i co? Skąd znasz moje imię? Ja się boję, że...
O, dzięki za chleb.
A, chleb to gówno. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, ja pokój na ziemi. Daj mi żelazo, please. Wiesz, po co mi żelazo? Nieważne. Chyba to już czas na prezent, albo jedzonko. Właśnie, jedzonko. Kurczaczek jest? Nie wiem. Kurczak, kamerdynier. Już. O, już, o, jest Jenna, Jenna kamerdynierka, kurde.
O, ty to koks, siadaj, siadaj.
Siadaj, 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 siadaj.
Bo zaraz na kurczaka ustaniesz.
Do góry, bo...
O! Kto to dzwoni? Mamo!
Mi nie dasz drugiej szansy.
Właściwie to
Ej, jakbym miał coś, to bym wszystko dał. Byśmy mogli wszystko przecież naprawić.
To moja wina. To moja wina, mężu.
Nie, to moja wina.
Moja, bo to ja na ciebie krzyczałam. Synku, dziękuję.
No jak się poprawiłem?
Mama. Synek!
Synek, co się z tobą stało? Lecę do ciebie! Uratowałem synka.
Super! Jak ja się wystraszyłam. Pijemy z duszkiem. Niam, niam. Cały dom nawalony wódką.
Nie wódko, stara kurwa. <laughs> Ile ja wódkę?
To jest dom cały zawalony wódką. No chodźcie. No chodźcie.
Nie! Chodź tu, pij wódkę.
Ej, chodźcie, chodźcie, spójrzcie mnie w kiblu.
Wódeczki! Wódeczka! Są animatroniki.
No. No nie wiem.
Dobra, Plan Polska? Dobra, stoi, idzie. Ej, ale ty się z niego nie śmiej, bo on może jest prawdziwy.
Nie wierzę.
Co wybierasz?
Poproszę koło ratunkowe.
O, tu mamy widownię.
<laughs> Ale widownia, o Matko Boska, jaka wielka. O moj Matko Boska.
Chyba pan potrzebuje trochę piciu, bo chyba panu gardło wyschło.
Tak, bo zaraz się odwodnię. Wie pan co? Morliny, dobre mięso i wędliny.
Nie.
Sragi czeka na gówna.
Wy chcecie nas zauważyć? Badajcie. Tam Pokażę wam adres i tam wyjdziecie.
Gdzie? Ja mogę powiedzieć, już to jest plusa.
Ile?
Ile? 18,1.
No tak, tak.
To jest adres. Jak chcecie nas spotkać w prawdziwym życiu, to wbijajcie na ten adres. Jak nas nie będzie, to znaczy, że sramy do kibla.
Gdzie wszedł?
To nie moja wina, że to. Ej, ja pierwszy raz widzę tą postać.
Jako... Hagi Wagi! Kocham cię!
Hagi Wagi, dam ci jajco. Jajczana. Dobra, otwieramy, widzowie. O, Fabian poszedł do domu.
Kto będzie prezydentem? Już mówię! Uwaga! Rexofiuxsz!